3 i 7.
Karol Krzeszowiec, dzień dobry, witam w programie Gościniec Radia Września. Dziś porozmawiamy sobie o tym, co dalej po szkole. A naszym, moim i Państwa gościem jest Hanna Mańczak-Jankiewicz, doradca zawodowy i coach kariery. Dzień dobry, Pani Hanno.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani Hanno, no to najważniejsze pytanie na sam początek. Co dalej po maturze? Bo zdarza się, że zdaliśmy ten egzamin, przed nami niby otwarte drzwi, ale w które drzwi powinniśmy wejść?
No tak, no, drodzy Państwo, jest to taki bardzo ważny wybór w naszym życiu, co dalej po maturze. Natomiast ja bym troszeczkę to pytanie też zmodyfikowała, bo z jednej strony po maturze, ale z drugiej strony też no, mamy dużą grupę absolwentów, prawda? Czyli jakby ta moja wypowiedź i te moje rady będą zarówno dla maturzystów, którzy zdali tę maturę z sukcesem, ale także dla osób, które kończą po prostu szkołę średnią. I może być to technikum, może być to liceum, albo też szkoła branżowa. No i tutaj co dalej? No drodzy Państwo, jeżeli chcemy się dalej uczyć, no to wybór jest olbrzymi, tak? W tej chwili absolwenci mogą i zdecydować się na studia wyższe, które składają się z dwóch stopni. Pierwszy etap wybieramy licencjat, właściwie takie 3 lata i jeszcze mamy, słuchajcie, właśnie te 3 lata licencjatu na doprecyzowanie tych swoich oczekiwań zawodowych i dopiero następne 2 lata są to studia uzupełniające. Oczywiście bardzo ważna tutaj sprawa, aby one były w podobnym kierunku, prawda? To znaczy, jeżeli wybieram studia licencjackie na przykład w obszarze politechnicznym, no to wiadomo, że te uzupełniające magisterskie też powinny być trochę w tym samym kierunku, a nie na przykład w obszarze humanistycznym. My mamy określone właśnie predyspozycje, o których ja też za chwilę będę mówić, które nas kierują na przykład w kierunkach ścisłych, w kierunkach społecznych, w kierunkach przyrodniczych. I bywa tak, że po tej maturze na przykład wiemy, że jesteśmy humanistami albo na przykład bardzo interesuje nas ludzkie ciało i wszystko, co jest związane z naturą, ale niekoniecznie jeszcze do końca wiemy, jaki zawód byśmy chcieli wykonywać, tak? I wtedy te 3 lata w tym obszarze pogłębionej wiedzy, na przykład w obszarze przyrodniczym, dają nam jeszcze taką dodatkową wiedzę. Czyli jakby pierwszy element, możemy pójść na studia. Drugi obszar, tak, edukacji, jeżeli się zdecydujemy na tą edukację, no to są szkoły dla osób dorosłych, szkoły policealne, czy też kwalifikacyjne kursy zawodowe, które uczą już nas w konkretnym zawodzie, prawda? Czyli my nie musimy iść na studia, aby jeszcze dodatkowo na przykład po liceum zdobyć zawód. No i oczywiście będzie pewnie jakaś tam grupa maturzystów czy też absolwentów, którzy zdecydują się na przykład wystartować na rynku pracy. Czyli ta oferta jest dosyć rozbudowana.
Wspomniała Pani na początku o tych predyspozycjach. Wiemy mniej więcej, co nas interesuje i w tę stronę możemy iść. A jeśli tak nie bardzo się orientujemy, to jak te predyspozycje nasze może odkryć?
Ja ze swojego doświadczenia powiem Państwu, że Po pierwsze, maturzyści na przykład, którzy się do mnie zwracają, czy też absolwenci, oni podświadomie wiedzą, co oni by chcieli robić, tak? Ale w pewnym momencie się pogubią. No i teraz w ogóle ja całe poszukiwania pracy, obojętnie czy jesteśmy na etapie na przykład właśnie wyboru kolejnej ścieżki edukacyjnej, czy startujemy na rynku pracy, czy wracamy na ten rynek pracy, powinniśmy, drodzy Państwo, trzy takie obszary zawsze analizować. To jest pierwszy obszar, właśnie to są predyspozycje. To są tak zwane wrodzone, naturalne, słuchajcie, umiejętności do wykonywania konkretnych czynności na początku, a wiadomo, że zawód składa się z tych czynności. Te predyspozycje zawodowe, one są widoczne właściwie już od szkoły podstawowej. Będą dzieci, które są świetne na przykład z matematyki. Będą tacy, którzy się szybko uczą, to znaczy, że mają te predyspozycje badawcze. No i będą także na przykład urodzeni artyści czy też sportowcy. Więc pierwszym etapem jest właśnie takie spojrzenie w siebie, czyli określenie tych naszych naturalnych predyspozycji. Możemy to zrobić w dwojaki sposób, tak? No tutaj jakby najlepszym takim rozwiązaniem to jest no, konsultacja u specjalisty, tak? Właściwie zazwyczaj chyba najlepszą drogą będzie to konsultacja u doradcy zawodowego, który po pierwsze jakby zrobi dwie rzeczy. Z jednej strony mamy cały pakiet testów osobowości zawodowej. Ja tutaj oczywiście też mogę polecić taki test, który jest, żeby ruszać na rynku zawodowym, to jest test Hollanda, na podstawie którego jest wiele mutacji, natomiast ten test Hollanda jest chyba najlepszy. No i do tego testu, drodzy Państwo, jest wywiad doradczy, tak? No bo wybrać dobry zawód to jest po pierwsze, wybrać zawód, który jest zgodny z naszymi predyspozycjami, to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, zgodny jest z naszymi preferencjami, prawda? Czyli z tym, co lubimy. No i taki doradca zawodowy, psycholog też bardzo często, no oni muszą troszeczkę tej młodzieży naszej wspaniałej, cudownej pomóc, tak? Poukładać te wszystkie rzeczy, jak ja to mówię, takie puzzle zawodowe. Musimy sobie je poukładać. No i ostatnim takim puzzlem, później już na zupełnie, słuchajcie, finale samym, no to jest wybór właśnie takich wartości zawodowych, tak? Czyli styl pracy, godziny pracy, warunki pracy, prawda? Ale to już jest po określeniu tego zawodu.
A czy często, bazując na Pani doświadczeniu jako doradcy zawodowego, zdarzają się takie konflikty, że predyspozycje jedna, preferencje drugie?
Takie minimalne, bym powiedziała, są konflikty.
Nie chodzi mi o konflikty takie zupełne sprzeczności, ale prawda, że widzi Pani, że dany kandydat no predyspozycję ma do bycia humanistą, natomiast chciałby zostać matematykiem.
Aha. Mhm. Wie pan co, aż tak daleko nie, <laughs> bo chyba ci, co nie lubią i nie potrafią matematyki, to bardziej chyba uciekają. Natomiast te konflikty bardziej, drodzy Państwo, są w obszarze takim, że my teoretycznie wiemy, co lubimy, Wiemy podświadomie, jakie mamy te preferencje zawodowe, chociaż niekoniecznie zawsze potrafimy je nazwać, ale zaczynamy kalkulować. Zaczynamy się zastanawiać, co by nam się bardziej opłacało, prawda? Patrzymy trochę na tą kwestię finansową, którą ja na tym etapie wyboru jeszcze odradzam, tak? Bo my nie wiemy, drodzy Państwo, jak się zmieni rynek, prawda, pracy. Pewnie, żebyśmy chcieli wszyscy, słuchajcie, zarabiać bardzo dużo pieniędzy i odnieść sukces zawodowy, natomiast no, najpierw musimy robić to, co nam się bardzo podoba i do czego jakby w cudzysłowie, może tak głupio to zabrzmi górnolotnie, jesteśmy stworzeni. Bo jeżeli ja lubię coś, co robię, to robię to chętnie. Tak? Jeżeli robię to chętnie, drodzy Państwo, robimy to zazwyczaj lepiej, a jak będziemy to robić bardzo dobrze, no to wtedy tak samo rynek pracy jakby to zauważy. Tak?
Dobrze. Pani Hanno, powoli zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego spotkania. To tak szybciutko. Gdzie możemy szukać takiej pomocy, jeżeli właśnie czy zbliżamy się do końca jakiegoś etapu edukacji w naszym życiu, ale nie bardzo wiemy, co później?
Mhm. W każdej szkole są doradcy zawodowi. Możemy się też umówić na taką konsultację. Są doradcy zawodowi w poradniach psychologiczno-pedagogicznych. Możemy także poszukać doradcy zawodowego, który pracuje na przykład w innym ośrodku psychologicznym, więc ja bym chyba najpierw poszukała dobrego doradcy zawodowego, z którym będziemy mogli tak naprawdę przejść testy, to jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, który też będzie w stanie połączyć pewne fakty, tak, i nam doradzić, albo nam pokazać opinię, prawda? Ale pamiętajcie, że to wy wybieracie, tak? Nikt nie podejmie decyzji za was, natomiast uważam, że im więcej mamy wiedzy, tym mamy większą szansę na podjęcie dobrej decyzji.
I pominęła pani www.zawodowyskuteczny.com, gdzie także można.
Tak, no pominęłam oczywiście, no ja spotkam się z każdym absolwentem, dlatego jeżeli ktoś jest oczywiście zainteresowany, to będzie mi szalenie miło. Dlatego zapraszam na www.zawodowoskuteczny.com, gdzie można się też ze mną umówić.
W związku z tym, że pani Hanna tak powiedziała, szanowni państwo, że spotkałaby się z przyjemnością z każdym, to mamy taką specjalną ofertę dla pierwszej osoby, która się z nami skontaktuje tuż po emisji tego materiału. Co to za prezent?
Prezent w postaci jakby mojego doradztwa, tak? Więc pierwszy absolwent będzie miał możliwość spotkania się ze mną w ramach takiego pakietu uczeń. To jest pakiet, który właśnie zakłada takie 3-godzinne spotkanie podzielone na dwie sesje. Pierwsza sesja będzie to diagnoza i taki wywiad pogłębiony, a druga sesja będzie to opinia, w której ja jakby przedstawię i zarówno swoją opinię, postulowaną jakby ścieżkę kariery, a także wszystkie wyniki tych testów. Więc zapraszam serdecznie.
Dobrze, to robimy tak. Pierwsza osoba, która zadzwoni po emisji tej audycji, dzwoni pod numer nasz na antenę 672 22 22 i kontaktujemy tę osobę właśnie z panią Hanną, która dzisiaj była moim i państwa gościem. Ja tylko przypomnę, pani Hanna Mańczak-Jankiewicz, doradca zawodowy, coach kariery, a szczegóły na stronie www.zawodowoskuteczny.com.
Bardzo dziękuję pani za te kilka minut.
Również bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Gościniec Radia Września 93,7.